Tu macie sekcję procesora, są wyjścia i fragment do pomiaru napięcia zasilającego. Witajcie. Wielu elektroników amatorów stanie przed koniecznością, a raczej chęcią rozpoczęcia projektowania obwodów elektronicznych. Do projektowania obwodów używamy wielu różnych programów, programów darmowych, programów płatnych. Ja przeszedłem przez kilka takich programów. W pewnym momencie zatrzymałem się na programie easyeda w wersji standard, darmowym programie do projektowania i przez długi czas ten program był dla mnie bardzo dobry. Natomiast wyszła wersja Pro tego samego programu, czyli easyeda w wersji Pro. Chciałbym dzisiaj Wam pokazać, jak w takim programie stworzyć sobie taki element, komponent, który będziemy mogli umieścić sobie na schemacie, no bo wielu elementów nie jesteśmy w stanie jakby w standardowej bibliotece ogólnie dostępnej znaleźć. Nie ma tam między innymi na przykład całych modułów typu Arduino Uno, Arduino Nano, typu jakieś E S P trzydzieści dwa. I właśnie dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić sobie w takim programie, czyli w easyeda w wersji Pro, jak zrobić sobie taki komponent, żebyśmy mogli go wrzucić na schemat, podłączyć do niego inne elementy i żeby to później przerzucić, przekonwertować na płytkę P C B. Dzisiaj pokażę Wam tylko, jak zrobić sobie taki element, jak zrobić sobie bibliotekę tego elementu na schemat. W innym odcinku pokażę, jak zrobić do tego footprint, czyli już gotowy element na płytkę, który później na niej się znajdzie i będzie mógł być wytrawiony. Znaczy może nie sam element, tylko, tylko ścieżki i pady pod niego. Ostatnio zacząłem korzystać z takich modułów jak E S P trzydzieści dwa czy E S P osiemdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć, które to moduły na swoim pokładzie mają mm, wbudowane Wi-Fi, mają wbudowane mm, moduły Bluetooth i tak dalej, i tak dalej. No takich modułów Arduino nie ma, co daje nam dużo więcej możliwości niż Arduino. Fakt, do Arduino można dokupić wiele elementów, wiele zewnętrznych płytek, ale to jak przed chwilą powiedziałem sam i pewnie Wy zauważycie, są to zewnętrzne elementy, które trzeba dodatkowo dorzucić, to zwiększa koszty, a taki, taka płytka na przykład, jak ja mam przed sobą, zobaczycie tutaj ją gdzieś na przebitkach, taka płytka E S P trzydzieści dwa na przykład DevKit w wersji V jeden, ma już i Bluetooth na, na pokładzie i, i Wi-Fi, także nie trzeba nic dokupywać, a kosztuje praktycznie tyle samo co sam moduł Arduino. Ale nie o tym mowa.
przejdźmy do meritum, czyli pokażę Wam, jak sobie zrobić taki element do schematu, żeby wstawić sobie na swój schemat, żeby można było to wszystko rozrysować i później przenieść to na płytkę P C B. Najpierw pokażę Wam jedną rzecz, jeśli chodzi o projektowanie elementów w wersji poprzedniej programu EasyEDA, czyli w wersji standard. Pierwsza rzecz, nie będę zwracał uwagi na jakby na wszelkie, wszystkie różnice między programem w wersji standard a programem w wersji Pro. Natomiast pokażę Wam pierwszą rzecz, która mi się rzuciła w oczy i myślę, że bardzo ważną, to jest wstawianie pinów na schemat. Zobaczcie, w starszej wersji programu EasyEDA, czyli w wersji standard, poszczególne piny trzeba było wstawiać pojedynczo. Zobaczcie, tam, no, tu się gdzieś tam wstawiało te piny i tak dalej po kolei. No jeżeli mamy tam cztery piny, no to żaden problem. dziesięć pinów też jakimś problemem wielkim nie jest, ale jeżeli już chcemy sobie zaprojektować jakiś, na przykład właśnie płytkę trzydziestopinową, no nie jest to jeszcze jak, jakoś tam bardzo dużo, no ale trzydzieści razy trzeba się naklikać, a jeżeli na przykład takie E S P ma tam trzydzieści sześć, czterdzieści czy jeszcze więcej pinów, no to zobaczcie, trzydzieści razy klikać, no to, to naprawdę sporo czasu, no i, i samo klikanie dość uciążliwe. Natomiast y, zobaczcie, co posiada mm, nowa wersja oprogramowania EasyEDA, czyli wersja w, e, wersja Pro. Wersja Pro posiada coś takiego jak wielopinowość, ale to po kolei. Znaczy wielopinowość, ja to nazwałem wielopinowość, ale po kolei, dobra. Słuchajcie, zrobimy sobie tak, żeby zrobić sobie element biblioteczny w programie EasyEDA Pro, należy od razu na początku ten element sobie nazwać, wskazać programowi, gdzie należy go umieścić, pod jaką nazwą, ewentualnie w jakiej bibliotece, w jakiej półce biblioteki można to tak nazwać. Zobaczcie, jest coś takiego jak biblioteka. Biblioteka dzieli się tam na systemową, bibliotekę z projektami jakimiś. Jest też biblioteka nazwana personal. I słuchajcie, w tej bibliotece możemy mieć takie półeczki, jakby takie szufladki, w których dodatkowo możemy coś pochować. I to wszystko się, że tak powiem, tworzy po kolei. Zacznijmy od tego, jak utworzyć taki element biblioteczny. Wchodzimy sobie w zakładkę File, New, Component.
I wyskakuje nam taka mała tabeleczka. I co my tu mamy? E, mamy oczywiście library, czyli biblioteka. Wybieramy sobie personal. E, co my tam mamy dalej? Device. Wybieramy sobie komponent, bo chcemy utworzyć, e, chcemy utworzyć nowy element biblioteczny. I teraz tutaj sobie go nazywamy. No ja mam akurat E S P trzydzieści dwa Dev Kit w wersji V jeden. I teraz tak, tu jest category, czyli dodajemy, do jakiej kategorii mm, go chcemy wrzucić. E, a mamy różne kategorie. Te kategorie sobie możemy tworzyć. Zobaczcie, tu jest taki, takie ustawienia biblioteki i mamy coś takiego jak dodaj pierwszą kategorię, czyli primary category, lub dodaj drugą kategorię, czyli secondary category. I teraz tak, dodając pierwszą kategorię, no to dodajemy ją i nazywamy ją w jakiś tam sposób. Tutaj akurat wyskoczyło kategoria jedenasta i powiedzmy, że ona będzie się tam jakoś nazywać, nie będziemy teraz jej zmieniać nazwy, można dwuklikiem. Natomiast tą kategorię, czyli jakby tą szufladę, do niej można jeszcze wrzucić jedną szufladę, czyli to będzie taka szuflada główna, a tutaj możemy mieć jeszcze taką małą szufladkę w środku i też możemy ją nazwać. To zróbmy tak, tutaj dajmy na przykład przekaźniki, a tutaj w tej szufladce przekaźniki dodajmy szufladkę na przykład przekaźniki dwunastowoltowe. I teraz tworząc sobie na przykład element biblioteczny o nazwie tam jakiś przekaźnik, przekaźnik X, wrzucamy go sobie na przykład do biblioteki przekaźniki. Jeżeli jest to przekaźnik dwunastowoltowy, no to zaznaczamy, że jest to przekaźnik dwunastowoltowy, wrzucając go do tej szufladki dwunastowoltowej. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda mm, dokładniej. Confirm. I mamy tak, tak jak mówiłem, tutaj mamy personal, czyli biblioteka osobista, device component, nazwa komponentu jest tutaj już E S P trzydzieści dwa dev. Tutaj widzę, wyszło it, a nie kit. DevKit w wersji V jeden, ja mam dokładnie V jeden jeden. Tutaj kategorie. No i kategorie, ja mam między innymi takie kategorie. Te kategorie się oczywiście dodaje, jak przed chwilą mówiłem. Natomiast jedną z kategorii u mnie jest modules, czyli moduły. I tutaj na przykład mam w środku dwie takie dodatkowe szufladki, gdzie mam moduły Arduino na przykład i E S P. I tutaj klikamy sobie na E S P i potwierdzamy. Dzięki temu nasz element biblioteczny o nazwie E S P trzydzieści dwa DevKit w wersji V jeden zostanie umieszczony w bibliotece moduły w szufladce E S P.
Description to jest miejsce, gdzie możemy sobie wpisać różne informacje na temat y, danego elementu bibliotecznego, e, czyli na przykład jeżeli tutaj akurat w tym przypadku jest to E S P nasze, no to tu możemy wpisać napięcie zasilania, wymiary, e, nie wiem, pobór prądu, no cokolwiek, cokolwiek. Ograniczeniem jedynie jest, z tego co pamiętam, dwieście pięćdziesiąt pięć znaków, tak mi się wydaje, ale to sobie zobaczycie sami. Natomiast no, parę rzeczy się tutaj mieści. E, wpiszemy sobie mam ten mo-, moduł. Dobra. I wybieramy Save. Creation File Symbol S P trzydzieści dwa V jeden Duplicate, czyli mamy już taki symbol. No to napiszemy sobie V jeden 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 jeden. Save. I teraz zapisze nam się taki element. Już mamy gdzieś tam zapisany. To jest pierwszy krok. Bez tego nie zrobimy elementu bibliotecznego. Tutaj trzeba od razu na początku element biblioteczny oznaczyć, nazwać i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, co robimy? Wybieramy sobie tutaj z zakładki siatka, wybieramy jej rozmiar na zero przecinek zero pięć cala. Możemy sobie oczywiście cale zmienić na milimetry, tylko w przypadku mm, schematu danego modułu, danego komponentu nie ma to sensu, czyli nie ma sensu zmiana z cali na mm, milimetry, czy tam centymetry, tu akurat milimetry, no bo tutaj nic nam to nie daje, a i tak później projektujemy w calach, a nie w milimetrach i, i nie zmieniamy tego. No chyba że ktoś bardzo chce wszystko sobie pozmieniać, to ok. Dobra, i wracamy do meritum. Teraz tak, tak jak Wam pokazywałem tam w wersji standard, trzeba było wszystkie piny klikać po kolei, pin, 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 pin i tak dalej, pin za pinem. Natomiast tutaj mamy troszeczkę coś innego. Pin możemy wstawić za pomocą polecenia place i tutaj mamy pin. I teraz tak, mamy single pin, czyli pojedynczy, line pins, czyli piny w jednej linii, albo rectangle pins, czyli tutaj mamy możliwość wstawiania pinów zarówno w kwadracie, czyli tutaj jeżeli sobie e, gdzieś tam w, w wyobraźni zobaczycie mm, poczciwą Atmegę, czy to osiem, trzydzieści dwa, czy trzysta dwadzieścia osiem, czy jeszcze inną, no to wiecie, że w wersji T Q F P, z tego co pamiętam T Q F P, ona jest po kwadracie i ma piny dookoła. I tutaj, jeżeli byśmy taką Atmegę na przykład projektowali, no to musielibyśmy te piny dookoła tam klepać, trzydzieści dwa piny bodajże w wersji T Q F P były, no i trzydzieści dwa piny trzeba by było klepać, natomiast tutaj jest troszeczkę inaczej, więc albo możemy sobie tutaj piny wstawić po kolei, pin za pinem, albo w jednej linii, albo tu w kwadracie, ale to nie tylko jest w kwadracie, to jest również w dwóch liniach. Zresztą zaraz Wam to pokażę. Więc tak, tu mamy albo jedna możliwość, e, za pomocą zakładki Place Pin, albo za pomocą takich szybkich zakładek, które są tutaj w pasku zakładek, wybieramy sobie to samo, co przed chwilą tam i tu w tym przypadku wybieramy sobie Rect Pins i zobaczcie teraz tak, jeżeli zaczniemy to sobie przesuwać w dół, to piny nam się same numerują i są w dwóch rzędach na razie. Ale jeżeli na przykład byśmy projektowali właśnie tą Atmegę, czyli footprint pod Atmegę, no to zobaczcie, jeżeli rozszerzycie sobie to do kwadratu, to macie piny elegancko po kwadracie dookoła, wszystkie ponumerowane. Jednym ruchem wstawiamy czterdzieści osiem pinów tutaj akurat, więc no genialne rozwiązanie. Dobra, wracając do tego naszego E S P trzydzieści dwa, to moje E S P trzydzieści dwa ma w sumie trzydzieści pinów, więc po jednej stronie mamy piętnaście, tak? No to wstawiamy sobie te piętnaście pinów, mamy już ponumerowane. Teraz tak, łapiemy sobie część pinów i sobie rozjeżdżamy. Pamiętajcie, że to jest tylko obrazowe pokazanie, jak wygląda dany komponent i nie musi on odzwierciedlać w rzeczywistości, e, faktycznego komponentu. I teraz tak, mamy te trzydzieści pinów, musimy dorzucić jakby taką obudowę. W związku z czym wybieramy sobie tutaj narzędzie Rect i sobie taką obudowę rysujemy. Zobaczcie, mamy już narysowaną obudowę, czyli praktycznie, e, element biblioteczny gotowy. Żeby te piny sobie pozmieniać, bo na obecną chwilę nic one nam nie mówią, to są tylko piny z numerkami. Przyda nam się schemat, y, takich pinów, y, bo nikt raczej z pamięci nie zna, y, gdzie, po której stronie i na którym pinie, y, co jest. W związku z czym, y, przyda nam się tak zwany pinout danego modułu. Tutaj go zobaczycie gdzieś tam w rogu. I zobaczcie teraz tak, jeżeli pozmieniacie sobie jakieś tam nazwy takich pinów, e, zgodnie z tym, co jest na pinoucie w P D F-ie i zostawicie tak, no to ok, tu się nic nie zmieni. Natomiast, e, spójrzcie na jedną rzecz. Żeby pozmieniać nazwy wszystkich pinów, to musicie każdy z osobna klepać, czyli klikać i zmieniać jego nazwę i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest według mnie bez sensu, ale, e, wystarczy, że wejdziecie sobie w zakładkę Tools i wybierzecie Advanced Symbol Wizard, to macie dostęp do takiego fajnego narzędzia, które Wam pokazuje wszystkie piny. E, te piny pokazuje, po której stronie macie, jakie są numerki tych pinów, e, jaka jest nazwa tego pinu, e, i co ten pin robi, czyli jaka jest jego funkcja. I teraz tak, zamiast tutaj, tak jak mówiłem, wszystkie piny oddzielnie nazywać, to możecie sobie wejść w Tools, Advanced Symbol Wizard i w polach Pin Name wybieracie sobie nazwy poszczególnych pinów. I tu na przykład może być, ja teraz akurat nie pamiętam, zaraz Wam zresztą pokażę, bo ja już mam gotową tą bibliotekę, gotowy element biblioteczny. Natomiast na przykład tutaj wpisujecie sobie V in, na przykład tu sobie wpisujecie G N D, e, na przykład tu sobie wpisujecie A D C zero i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wybierzecie Confirm, zobaczcie, macie V in, G N D, no akurat tu A F C zero wyszło, ale wpisujemy A D C zero, mamy A D C zero. Wracamy jeszcze raz, zobaczcie, Tools, Advanced Symbol Wizard i mamy, zobaczcie, A D C zero i tak dalej, i tak dalej. I co jeszcze ciekawego? Ciekawostka jest tutaj po prawej stronie pin type, czyli możemy sobie kliknąć taki pin i wybrać, czy on jest wejściem, czy on jest wyjściem, czy on jest na przykład, yy, wejściem zasilania, czy on jest na przykład masą. Zobaczcie, power i tak dalej, i tak dalej. Tego tutaj nie będzie widać, ale będzie, y, pin już oznaczony jako pin funkcyjny, przeznaczony do właśnie takiej funkcji, jaką za-, zaplanowaliście, jaką tutaj wybraliście. Jedna ciekawostka, nie znalazłem tutaj jednej rzeczy, czyli nie znalazłem czegoś takiego jak in łamane na out, czyli na przykład, że pin pełni po oprogramowaniu pełni funkcję albo wejścia, albo wyjścia. Natomiast jest coś takiego i chyba nie przypadkiem nazwane, y, też samymi dużymi literami, czyli B, czyli wskazywałoby na to, że to jest bidirection, bidirectional, coś takiego, czyli dwukierunkowy. Jeżeli wybierzecie, oczywiście tak jak mówię, nic się tutaj nie zmieni, ale oznaczenie pinu już będzie. Więc prawdopodobnie B to jest bidirectional, czyli dwukierunkowy, e, i będzie wiadomo, że on pełni rolę wejścia, wyjścia. Wracając do naszej biblioteki, ja już mam gotową taką bibliotekę. Tu jeszcze sobie, aby dorzucę tą nieszczęsną antenę i napiszę jej antena, zresztą tu już mam napisane. Natomiast zobaczcie, jeszcze jedna rzecz, można sobie wybrać kolor, e, tekstu, można sobie wybrać, e, czcionkę nie tylko, e, jedną z trzech czy czterech, jak było w wersji easyEDA Standard, ale wszystkie czcionki, jakie macie dostępne na komputerze. Ja akurat korzystam z Linuxa, więc mam czcionki typowo linuxowe i na razie, jeżeli w ogóle używam, to używam jakichś tam default jeden, dwa, Ariala czy czegoś tam. Natomiast jeżeli znajdę jakąś fajną czcionkę, to pewnie będę jej, e, z niej korzystał, no bo wiadomo, że każdy ustawia programy podług siebie. Natomiast, tak jak mówiłem, zobaczcie, możecie tutaj dodać sobie te napisy, pododawać wszystko i element biblioteczny macie już gotowy. Można sobie taki element wstawiać do schematu i z niego korzystać. Tylko jedna uwaga, dopóki nie macie footprintu do tego elementu, to możecie z niego korzystać tylko na schemacie. Jeżeli będziecie chcieli przekonwertować to na mm, płytkę P C B, to nie mając footprintu tego nie przekonwertujecie, to po prostu nie przeleci. Program po prostu Wam nie pozwoli na przekonwertowanie elementu, który nie posiada footprintu, no bo jakby no siłą rzeczy nie ma do czego przekonwertować, no bo jeżeli nie ma footprintu, no to nie ma do czego tego wrzucić, tak? Więc yy, nie przekonwertuję Wam w ogóle płytki i płytka będzie pusta. Dopóki do wszystkich elementów ze schematu nie macie footprintów gotowych, to płytka będzie pusta. Także tyle na dzisiaj. Następny odcinek będzie o tworzeniu footprintu i o bindowaniu po polskiemu, o bindowaniu lub bindowaniu elementu ze schematu do elementu z płytki P C B. Także tyle na dziś. Dzięki.